Rada Ministrów przyjęła dokument określający politykę rozwoju sztucznej inteligencji w Polsce po 2020 roku. Jednym z priorytetów określonych w tym dokumencie jest rozwój pojazdów autonomicznych. Sztuczna inteligencja jest szczególnie potrzebna w kolejach wielkich prędkości. Koleje takie są dopiero planowane w Polsce, więc brak w tej chwili bezpośredniego bodźca do rozwoju tej techniki. Wiele firm prowadzi projekty nad zastosowaniem sztucznej inteligencji w transporcie kolejowym, zarówno pasażerskim, jak towarowym. Również nasz instytut prowadzi taki projekt wspólnie z firmą Meritus Systemy Teleinformatyczne. Projekt polega na opracowaniu systemu sieci sensorów instalowanych w wagonie kolejowym. Sensory te mierzą podstawowe parametry jezdne wagonu, przekazują dane do jednostki centralnej i na tej podstawie jednostka centralna jest w stanie przewidzieć awarię wagonu, zanim taka awaria wystąpi. W przypadku, gdy awaria grozi uszkodzeniem wagonu lub wykolejeniem pociągu, skład zostaje natychmiast zatrzymany. Algorytmy sztucznej inteligencji działają w oparciu o dane. Dane dostarczane są przez sensory zainstalowane w infrastrukturze kolejowej, na dworcach, w torowiskach, jak również w wagonach. Są to dane dotyczące prędkości pociągów, ich położenia. Również wykorzystywane są szeroko systemy wykorzystujące kamery wizyjne. Sztuczna inteligencja pomaga zarządzać pociągami w różnorodny sposób. Przede wszystkim jest to logika transportu, czyli dostosowanie częstotliwości kursowania do natężenia ruchu pasażerskiego, dbanie o to, żeby nie było przestojów, dbanie o punktualność, skracanie maksymalnie czasu przejazdów kolejowych, dbanie o bezpieczeństwo podróżnych. Sztuczna inteligencja jest również niezbędna w systemach autonomicznego kierowania. Takie systemy są wykorzystywane w sieciach metra miejskiego, między innymi w Paryżu, w Sydney, w Szanghaju. Autonomiczne kierowanie umożliwia kursowanie składów jeden za drugim w sposób bezpieczny. Można dostosować częstotliwość kursowania pociągów do bieżącego natężenia ruchu pasażerskiego bez trzymania w gotowości dodatkowych maszynistów. Również systemy ze sztuczną inteligencją są stosowane na przejazdach niestrzeżonych. W Polsce w 2019 roku doszło do ponad 200 wypadków na takich przejazdach, więc systemy takie są cały czas opracowywane i doskonalone.